24 grudnia to jedyny taki dzień w roku. Ponad setka samotnych osób z Tarnobrzega spotkała się na Wigilii w Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Ta Wigilia ma już za sobą długą tradycję, przynajmniej 25-letnią. Tyle czasu spotykają się samotni mieszkańcy Tarnobrzega, którzy odkryli ciemną stronę starości – samotność. To specjalnie im dedykowana jest wieczerza wigilijna, która w samo południe 24 grudnia organizowana jest przez Tarnobrzeską Spółdzielnię Mieszkaniową.
Dzień świąteczny, jak każdy dzień, wiąże się ze wspomnieniami, z wielkim smutkiem, że już nie ma przy nas tych bliskich, że może ktoś jest bardzo daleko, a myśmy zostali tutaj sami. A właśnie szczególnie dzień Wigilii, kiedy bierzemy do ręki opłatek, stają nam wszystkie obrazy z naszego życia, od dzieciństwa do chwili obecnej.
Każdego roku przybywa w Tarnobrzegu osób starszych i opuszczonych. Zwłaszcza w ten wyjątkowy dzień w roku potrzebują poczuć się częścią wspólnoty, takiej, która przypomina rodzinną.
Może w maleńki sposób, maleńki, bo nie jesteśmy w stanie zorganizować takiej atmosfery i takiego spotkania, żeby tym ludziom zapewnić w pełni rodzinę. Ale na chwilę, na ten moment staramy się przybliżyć rodzinę, atmosfery rodziny, atmosfery spędzanych dalej, dawniej świąt.
Jak na tradycyjną Wigilię przystało, były tradycyjne dania: barszcz, gołąbki, pierogi, ciasto i kompot z suszu. Ale nie tylko o wigilijne potrawy tu chodzi. Ważniejsze dla osób samotnych jest wsparcie nie ciała, a ducha. Taka Wigilia organizowana jest ku pokrzepieniu serc.
Ten czas tego spotkania wigilijnego tym ludziom umilamy właśnie śpiewaniem kolęd, jasełkami, ale dla nich też bardzo ważne jest to, że w tym dniu mogą spotkać się z proboszczami swoich parafii, gdzie właśnie ci proboszczowie, tak zabiegani, zagonieni w codziennym życiu, w tym dniu mają dla nich czas, do każdego podchodzą, wymienią słowo albo dwa, więc to też jest taki dodatkowy akcent takiego rodzinnego przebywania ze sobą.
Właśnie to jest ten dzień przed Bożym Narodzeniem. A Wigilia to czuwanie. I czuwajmy bardzo intensywnie, żebyśmy nie przeoczyli, nie zagubili najważniejszego, tego przez wielkie N pisanego tego wieczoru, Pana Jezusa.
Dopóki w Tarnobrzegu będą ludzie samotni, Wigilia Bożego Narodzenia będzie częścią kalendarza imprez organizowanych przez Tarnobrzeską Spółdzielnię Mieszkaniową.